Należy pamiętać o ofiarach cywilnych, należy pamiętać o żołnierzach, ale należy też pamiętać o kontekście, że sześćdziesiąt trzy dni heroicznej walki tak naprawdę sami sobie musieli ze wszystkim radzić, pomimo tego, że rosyjska, w zasadzie radziecka armia stała po drugiej stronie Wisły. Nikt nie przyszedł z pomocą powstańcom warszawskim. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy my pamiętali o tej, o tym wydarzeniu i, i pielęgnowali każdą rocznicę i przybliżali pamięć o bohaterach, którzy za nas polegli. Dziękuję.